Co powiesz o swoim przeciwniku? Czego się spodziewasz?
Mocny gość na pewno, nie? Rekord ma dobry. Myślę, że ruszy.
A co byś o sobie powiedział? Jak byś się chciał przedstawić kibicom? Dlaczego warto akurat wasz pojedynek obejrzeć?
Dwóch dużych gości. On mocny, ja mocniejszy. Co więcej dodać?
Ta walka będzie taka krótka, jak szybko mówisz?
Czas okaże się w piątek, nie? Ile to wyjdzie. Na pewno będzie mocno.
To będzie walka trzyrundowa, czy to się skończy przed czasem? Czy generalnie ta formuła będzie powodowała, no bo trochę już tych walk w Polsce odbyło się i większość kończy się przed czasem, że tutaj też trup będzie się ścielił gęsto.
Myślę, że szybko będą walki się kończyć, nie? Szczególnie w naszej kategorii wagowej. Ta waga jednak robi swoje, każdy cios swoje waży.
Te pytania oczywiście są bardzo podobne do wszystkich, bo to jest ciągle jeszcze jakaś nowa formuła. Jak się przygotować do takiej walki na gołe pięści? Czym to się różni od takiego normalnego przygotowania bokserskiego? Czy są jakieś szczególne historie, które ty próbowałeś wdrażać?
No na pewno trzeba tą rękę przyzwyczaić do tego, nie? Czyli tarcze, worki, praca w samych owijkach, bandażach bokserskich, czasami bez niczego. A cała reszta to tak jak do każdej walki, nie? Wydolnościowo czy sparingowo, to już się niczym nie różni.
A przyjęcie ciosu z gołej ręki to jest duża różnica od przyjęcia ciosu jednak osłoniętą rękawicą?
Wydaje mi się, że nie tak bardzo, nie? Adrenalina zrobi swoje.
Jak ty chcesz tą walkę przeprowadzić? Jaki masz pomysł na ten pojedynek?
Wygrać.
O coś więcej?
Plan jest wygrać. Wszystko okaże się na walce, nie? Nie ma też co mówić za szybko.
A o sobie coś, gdybyś więcej powiedział, jakie są twoje atuty, no chyba, bo o osobowościach na pewno nie będziesz chciał mówić, no ale opowiedz o swoich atutach.
Raczej to zwinność na nogach, mocny cios i spokój w tej walce, opanowanie.
Okej, dziękuję.
Marcin, nie wiem, czy widziałeś kursy bukmacherskie na tą walkę, ale Rafał Kijańczuk jest bardzo dużym faworytem. Jesteś zaskoczony tym, czy w ogóle to nie ma dla ciebie znaczenia?
Dla mnie to nie ma znaczenia tak naprawdę. Logiczne, że jest faworytem, skoro jest aktywnym zawodnikiem, a rekord ma całkiem fajny, więc taka kolej rzeczy.
A mógłbyś trochę więcej powiedzieć o dotychczasowej karierze w sportach walki?
Znaczy ja trenuję całe życie, można powiedzieć, od samego małego dzieciaka. Jakieś starty <clears throat> w zawodach zakończone jakieś 10-12 lat temu, ale cały czas aktywnie trenuję, aktywnie się bijemy w Trójmieście, więc będę gotowy.
Kontrakt z GENESIS jest tylko na jedną walkę, czy zamierzasz dłużej tutaj zagościć i walczyć?
Zobaczymy jak organizatorzy, zobaczymy jakby rany po całej gali i będziemy myśleć dalej.
To dziękuję.
Dziękuję.